Dobry wieczór, witam na moim kanale i zapraszam na czytanie Co w uczuciach w najbliższym czasie. Rak. Raku, co w uczuciach w najbliższym czasie? Gdzie ty chcesz odejść? Co ty szukasz, drogi raku? Tło jest takie, że ty jesteś gotowy na pójście dalej. Pójście dalej. Ty jesteś gotowy na pójście dalej. Na jakieś... Chcesz wytyczyć jakieś nowe kierunki. To jest tło. Otwiera się jakiś nowy szlak przed tobą i ty chcesz po prostu wytyczyć samodzielnie te granice. Sam. Rak. Długie tasowanie. No i widzicie, tak musiało być. Rak. Co w uczuciach u raka? Rak się czuje spełniony. Rak, ty, raczku, się czujesz spełniony. Ty masz w sobie olbrzymią dojrzałość. Jesteś zatopiony w tych uczuciach. Mam wrażenie, że też emocjonalnie podchodzisz do tego aspektu związkowego, ale to wiąże się jakby z twoją wewnętrzną taką już dojrzałością, gdzie ty już masz oczekiwania, masz jasne oczekiwania i masz jakby pomysł na to, jak ma wyglądać twoje życie. Więc wygląda na to, że twoja sytuacja jest w tym momencie stabilna. Jakby wpływa to na to, że ty być może jesteś już na takiej dojrzałej drodze zawodowej i ta pewność siebie taka związkowa wypływa z tego, że ty masz już masz pracę, masz dobrą pracę, czy masz zawód, w którym czujesz się spełniony i to wpływa na twoje poczucie takiej pełni. Natomiast wygląda na to, że twoje uczucia są głębokie. A to, co przynosi ci świat i przyszłość, to jest właśnie karta świat. I ona otwiera cię naprawdę na taki sukces w tym, czym czujesz. Bo karta świat generalnie to jest taka naprawdę szczęśliwa chwila swobody i takiego odkrycia różnych aspektów twojego związku. No ale też może oznaczać to, że będziesz chciał ruszyć w świat, Albo szukać w świecie jakby nowych rozwiązań, bo ta karta świat otwiera przed tobą, ty tak jakby jesteś gotowy na uczucia, jesteś dojrzały, wiesz, czego chcesz. Natomiast przyszłość jawi się jako świat, czyli taka bardzo otwarta przestrzeń. Wygląda na to, że jesteś w związku, który jest dla ciebie stabilny w twoim poczuciu, jest stabilny, wygląda na to, że oboje jesteście dojrzali, natomiast ta dojrzałość w twoim wydaniu wygląda na raczej taki spokojny, to czego ty oczekujesz, to takiego spokoju i ustabilizowania. Natomiast przyszłość wygląda tak, że szykuje się, jakby otwierają się nowe możliwości. Świat przed tobą otwiera jakieś nowe możliwości. To przynosi ta przyszłość. Czego dotyczy ta karta? Ta karta jakby wygląda na to, że ty jesteś gotowy, by podjąć kolejne kroki w rozwoju swojego związku. A jeśli nie jesteś w związku, to wygląda na to, że ty naprawdę jesteś na tyle dojrzały, wypracowałeś sobie już jakąś ścieżkę kariery, albo masz tą dojrzałość wynikającą z doświadczenia operowania pieniędzmi, więc ty jesteś w tym momencie skupiony właśnie na swoich uczuciach i przed tobą otwiera się świat na coś nowego. To dotyczy takiego jakbyś się wyzwolił od jakichś wpływów, mam wrażenie, od jakichś wpływów, bo tutaj nie ma jasno wskazanej osoby, natomiast jest wielki arkan, co może wskazywać, że szykują się u ciebie takie zmiany, które mogą ci wiele dać, mają ci wiele do zaoferowania, bo ty jesteś w stanie dać wiele miłości i ten świat jakby otwiera przed tobą nieograniczone źródło. Co prowadzi do tego, że mam wrażenie, że to trochę jakby ułatwi ci to życie uczuciowe. To sprawi, że ty będziesz się czuł wyzwolony. I nie ma tu jasnej informacji, czy to dotyczy partnera, czy nie. To jest raczej takie, jeżeli chodzi o twoje życie uczuciowe, o takie wyzwolenie, o czerpania ze świata, z różnych źródeł, jakby no świat stoi przed tobą otworem, bo ty jesteś w stanie wiele zaoferować w swojej miłości. Może się też okazać, że znajdziesz też towarzystwo, w którym jakby będziesz czuł Że do niego należysz, że jakby jesteście we właściwym dla siebie miejscu i ci ludzie, którzy was otaczają, jakby są na tym samym poziomie, są na tym samym etapie w życiu. Więc tutaj jakichś szaleństw miłosnych nie ma. Nie ma. Tu bardziej chodzi o to, że świat się przed wami otwiera i otwiera się na takich ludzi, z którymi będziecie się czuli jak między swoimi, tak? Natomiast i to w zasadzie chodzi zarówno o pary, jak i osoby, które nie mają partnera. To tylko wskazuje, to są bardzo dobre karty, bo tutaj są jakby przyszłościowo pokazują wam się dwie wielkie arkana i te dwie wielkie arkana to jest naprawdę jakby koniec tej podróży, to znaczy osiągnęliście w swojej dojrzałości uczuciowej na tak dużo, że możecie już z niej czerpać. Wiele możecie dać, wiele możecie zaoferować, niezależnie od tego, czy jesteście w związku, czy nie. A jaka jest dla was rada? Rada jest taka, żebyście korzystali z uciech życia, żebyście po prostu czuli się kompletnie nieskrępowani, żebyście umieli tak swoim życiem i swoimi uczuciami zarządzać, żebyście to wy czuli z tego przyjemność, żebyście to wy mieli poczucie, że nad swoim życiem i nad swoimi uczuciami panujecie. To wy jesteście panami swojego losu. Tu jest też olbrzymia rada taka, żeby korzystać z życia, tak naprawdę całkowicie korzystać, zatopić się w tym, co możecie od tego świata uzyskać. Po prostu czerpcie z tego niewyczerpanego źródła czerpcie, bawcie się, bo jedyna droga ku temu, żebyście w tych uczuciach umieli się odnaleźć, to właśnie to, że wy macie wiele do zaoferowania i no wykorzystajcie to po prostu, wykorzystajcie tą swoją energię, bo wy macie w sobie olbrzymi ogień na tym etapie, a świat stoi przed wami otworem, także jeżeli macie partnera, to tym bardziej, to tutaj szalejcie w łóżku po prostu, szalejcie w łóżku, odkrywajcie siebie nawzajem, nie wiem, stwórzcie czerwony pokój. <laughs> Przepraszam za to porównanie, ale to jest jedyne, co mi przychodzi do głowy naprawdę. Po prostu korzystajcie z uciech swoich. I nie wiem, dlaczego ten czerwony pokój mi przychodzi do głowy, natomiast tu mam takie, odnoszę takie mocne poczucie, to jest takie skojarzenie tak naprawdę, że wy macie naprawdę teraz tak olbrzymi ogień w sobie, że Powinniście po prostu umieć go wykorzystać na swoją radość i uciechę. Świat przed wami jest swoim otworem i znajdziecie się wśród swoich. A jaka jest energia? Rak. Jaka jest energia w uczuciach? Rak. No takiej, wydaje mi się, takiej namiętności, takiego zrozumienia, umiejętności znalezienia się w parze. To jest taka rada, żeby umieć zatopić się w uczuciach, umieć z nich czerpać i też taką swoją mistyczność pewnego rodzaju odkryć. Być może macie w sobie takie pokłady takiej namiętności tantrycznej, więc może to jest to, co powinniście korzystać, z czego powinniście korzystać. No wasze uczucia są w tym momencie naprawdę na takim wysokim poziomie. Korzystajcie z nich. Rak, uczucia. No właśnie, i tu jest, wy umiecie na tym etapie spojrzeć z perspektywy naprawdę osoby zarówno dojrzałej, jak i młodej. Umiejecie jakby znaleźć ten balans, taką równowagę w spojrzeniu na różne sprawy, na podejściu do różnych spraw. Umiecie patrzeć zarówno oczami starszej osoby, jak i bardzo młodej osoby. To jest olbrzymia umiejętność i to jest ta dojrzałość, którą ewidentnie tutaj ta królowa kielichów reprezentuje. To jest też umiejętność dawania miłości. Bardzo ciekawy rozkład dla raka, jeżeli chodzi o miłość. Tymczasem ja bardzo Wam dziękuję, drogie raki, i zapraszam do oglądania kolejnych filmów.